Kolejne tragiczne informacje o służbie zdrowia. N F Z ma rekordowy bagaż. Zobowiązania z poprzednich lat są dwadzieścia cztery razy większe niż jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Ponad sześć miliardów złotych długu. I on cały czas rośnie.
Chcę powiedzieć Polakom, to wszystko, te problemy znikną. Jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki.
Naprawdę?
Tak.
Zdrowie polskich rodzin jest po prostu zagrożone. Narodowy Fundusz Zdrowia tnie w tym czasie wydatki o czterysta trzydzieści cztery miliony złotych na leczenie szpitalne, o prawie dwieście milionów złotych na specjalistów. Mniej jest także środków finansowych na refundację leków. Plan finansowy tej instytucji po prostu się nie spina, a dziura w zdrowiu stale się pogłębia. A ty czekasz miesiącami na wizytę. Albo płacisz po prostu z własnej kieszeni za prywatną wizytę. Narodowy Fundusz Zdrowia tonie aktualnie w długach, a system ochrony zdrowia razem z nim. Ten rząd nie robi absolutnie nic, żeby to zmienić.
Nie da się za dotknięciem czarodziejskiej różdżki zmienić wszystkiego od razu, chociaż bardzo bym oczywiście chciała.